Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Vader. Słuchajcie, na samym wstępie chciałbym zaznaczyć, że w tym filmie będą przewijać się materiały, postaci, przykłady znane ze starego, jak i nowego kanonu, tak więc warto mieć to na uwadze i warto uważać, co tu się mówi. Dodatkowo chciałbym wspomnieć, że spojrzenie czasami w lewy górny róg może poniekąd pomóc wam w określeniu, o którym kanonie jest obecnie mowa. Zanim jednak odpowiemy sobie na główne pytanie postawione w tytule tego filmu, chciałbym, żebyśmy spojrzeli na to, co tak naprawdę Mistrz Yoda mówi w kontekście ciemnej strony. W piątej części Gwiezdnych Wojen nasz mały zielony przyjaciel zaznacza: strach prowadzi do gniewu, gniew prowadzi do nienawiści, nienawiść prowadzi do cierpienia. I na tej płaszczyźnie jest to jak najbardziej prawdziwe, jednakże w rozmowie z Luke'em mówi również, że ciemna strona jest tak naprawdę szybsza, łatwiejsza i dużo bardziej pociągająca. No i e, w tym momencie mamy pewnego rodzaju małą, malutką nieścisłość. No bo czy ciemna strona tak naprawdę jest, wiecie, łatwiejsza, szybsza, przyjemniejsza? Zaznaczam jednak, że Imperium kontratakuje i cała kwestia wypowiedziana przez Mistrza Yodę w tym momencie e, była powiedziana na długo przed powstaniem praktycznie całego Expanded Universe. Tak więc w tamtym momencie Yoda mógł mieć rację. Jednakże niedługo później przyszło Expanded Universe, a wraz z nim wręcz cała armia Sithów, która wyjaśniała również filozofię tejże grupy. I tutaj zdecydowanie warto przypomnieć, że same rytuały i system szkolenia Sithów w legendach nie wygląda jak coś, co miałoby zachęcić kogokolwiek. W złotej epoce Sithów Darth Simus miał wyjątkowego pecha, ponieważ skończył dosłownie jak Zordon. I tu nawet nie żartuję, na serio, on skończył w słoiku. Revan, co prawda pół Jedi, pół Sith, zasadniczo zastanawiałem się, czy go tu umieścić, czy nie. Ostatecznie zdecydowałem się go tu umieścić, jednakże warto pamiętać, że on ostatecznie skończył również jako worek treningowy dla Dartha Vitiate oraz jego przybocznych. Idąc dalej, mamy Dartha Malgusa. Co prawda ten Sith w dużej mierze również zabijał rycerzy Jedi, no ale ostatecznie skończył z bardzo ciężkim urazem twarzy. Swoją drogą bardzo podobnie jak Darth Malak. Coś musi być mocno nie tak z tym, że Sithowie najczęściej dostają jakiś respirator.
Później nadeszło Bractwo Ciemności, a wraz z nią trylogia Bane'a, który swoją drogą też wcale na drodze Sitha nie miał łatwo. Zaczynając od tego, że sam miał ciężkie dzieciństwo, to jeszcze później trafił do ugrupowania, które co prawda go umocniło, ale również zostawiło skazę na jego psychice, co doprowadziło do późniejszej zagłady całego Bractwa Sithów. Ale to nie wszystko. Jak na pełnoprawnego Sitha przystało, również miał kontakt z mało wdzięcznymi stworkami orbaliskami, które żywiły się jego ciałem. Zapewne cudowne doświadczenie i niepowtarzalne uczucie. Jednakże tutaj trzeba zaznaczyć, że dzięki temu miał całkiem dobrą zbroję. Inna sprawa, że nie mógł jej zdjąć. Sam natomiast stworzył zasadę dwóch, według której każdy sitański mistrz, jak i jego uczeń, musieli liczyć się z tym, że przynajmniej jeden z nich poderżnie drugiemu gardło. Jednakże poza fizycznymi szkodami chciałbym zaznaczyć, że według Expanded Universe Sithowie również musieli liczyć się z faktem tego, że sama natura mocy ich tak naprawdę wewnętrznie chciała dojechać za to, że troszkę ją naginali i w pewien sposób wyniszczała ich od środka, co na pewno musiało być bardzo przyjemnym procesem. Już nawet nie muszę mówić, co się dzieje w głowie Sitha, który tak naprawdę na przykład pozdrada zmysły. Oczywiście przykładów w starym kanonie jest tak naprawdę na pęczki i oczywiście można by tutaj wymieniać i tak dalej. I zdaję sobie sprawę, że użyłem tych przykładów takich najbardziej znanych, czy może najłatwiejszych do znalezienia, jednakże warto skupić się na kanonie, ponieważ primo, on jakby obowiązuje, a po drugie, tutaj też nie ma aż tak źle.
Musimy zacząć od postaci, którą myślę możemy śmiało nazwać męczennikiem, czyli Darth Maul. Na samym początku swojego szkolenia był zmuszany przez Sidiousa do wciągania prochów starożytnych Sithów, następnie został przeprowadzony przez wzmacniający, ale też morderczy trening, tylko po to, by zostać w zasadzie chodzącą śmiercią. Niestety wiemy również, jak to się skończyło w epizodzie pierwszym. To z kolei doprowadziło do ponad dekady cierpień zabraka na Lotho Minor. Natomiast po długich bojach, chwilowym zostaniu workiem treningowym dla Sidiousa i Dooku, nieumyślnym doprowadzeniu do śmierci własnej matki, a w Rebeliantach nawet zostaniem szaleńcem, został zabity przez swojego odwiecznego wroga Obi-Wana Kenobiego. Można śmiało powiedzieć, że przeszedł on przez swoiste piekło, ale to nie wszystko. Przecież mamy jeszcze Darth Vadera, który jako Anakin od małego był wychowywany w niewolniczej społeczności, następnie ignorowany przez najbliższe osoby, które były często ślepe na jego problemy oraz stan psychiczny. A jedyna osoba, która go słuchała i starała mu się jakoś pomóc, okazała się postacią, która chciała go wykorzystać. Na koniec zaś został pozbawiony ręki, dwóch nóg i umiejętności swobodnego oddychania. Ostatecznie, ze śmiertelnymi oparzeniami, został pozostawiony na wulkanicznej planecie przez człowieka, któremu bezgranicznie ufał. No, powiedzieć można fantastycznie, karuzela radości. Zostaje nam jeszcze tylko Palpatine, który został straszliwie oszpecony przez własne błyskawice mocy, bo życia w nieudolnym klonie siebie samego lepiej nie liczyć. No i Kylo Ren, który Sithem nie jest, natomiast można śmiało założyć, że własnoręczne zabicie ojca zdecydowanie nie należy do najlepszych rzeczy, które każdy chciałby przeżyć.
I tak w tym wypadku również zdaję sobie sprawę, że nie zostały przedstawione przykłady takich postaci jak na przykład Asajj Ventress, która według mnie przynajmniej była dużo bardziej związana z Siostrami Nocy, aniżeli po prostu z Sithami, czy chociażby takiego Dooku, który z kolei według mnie znowu był bardziej figurą polityczną, aniżeli takim typowym sitańskim przedstawicielem. Na sam koniec oczywiście musimy sobie odpowiedzieć w końcu na pytanie, które zostało zadane na samym początku. Czy Yoda miał rację, kiedy mówił o Sithach i o ciemnej stronie? I tutaj z jednej strony oczywiście musimy powiedzieć nie, nie miał racji. Ale też musimy zaznaczyć fakt, że po części ją miał. Bo widzicie, nasz zielony mały przyjaciel nie do końca kłamie w tej kwestii. Musimy oczywiście wziąć pod uwagę fakt, że droga Sitha wymaga wiele, wiele poświęceń, wiele wyrzeczeń. Tak na dobrą sprawę Sith musi wyrzec się wszystkiego, co jest mu znane i bliskie, w efekcie skazać się praktycznie na życie w samotności. No bo wiecie, jakby zaufać drugiemu Sithowi, mm, no nie polecam, nie? Jednakże, wiecie, życie bez ograniczeń i stawanie się niemal niepokonanym jest czymś, co zdecydowanie ciągnie każdego. I gdyby tak naprawdę nie to, to wizja zostania Sithem i akcja promocyjna pod tytułem Zostań Sithem, żyj jak chcesz, na pewno nie byłaby tak bardzo atrakcyjna. Natomiast same wyzwania związane z drogą Sitha nie są wcale czymś przyjemnym ani łatwym. Zdecydowanie trudniej jest zejść z tej drogi, ponieważ w pewnym momencie jest już zdecydowanie łatwiej poświęcić jeszcze więcej, aniżeli odbudować wszystko to, co już straciliśmy. Tak więc to tyle ode mnie. Dziękuję serdecznie, że wysłuchaliście, że zobaczyliście ten film. E, dziękuję serdecznie Dakannowi, który zgodził się wziąć udział w tym filmie. Jest to dla mnie naprawdę niezwykle ważne. Dziękuję jeszcze raz serdecznie. No i co? Zostawcie swoją opinię, co o tym sądzicie. No i pamiętajcie, niech moc będzie z wami. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.